Prorok Aggeusz dwa i pół tysiąca lat temu w Jerozolimie mówił: Wyjdźcie w góry i sprowadźcie drewno, a budujcie ten dom, bym sobie w nim upodobał i doznał czci, mówi Pan. Chcemy współcześnie odpowiedzieć na to wezwanie proroka w naszym nowym projekcie, który realizujemy we współpracy redakcji dominikanie kropka p l i Fundacji Świętego Józefa Konferencji Episkopatu Polski.
Ja nazywam się Olga Bieniek, a dominikanin siedzący naprzeciwko mnie to Radosław Więcławek. Razem poprowadzimy cykl dwudziestu sześciu rozmów o zdrowym duszpasterstwie. Odbudujmy dom. Do rozmów zaprosiliśmy specjalistów w swoich dziedzinach. Dziennikarzy, teologów, psychologów, prawników, psychoterapeutów.
Chcemy poprzez poszukiwanie zdrowego modelu duszpasterstwa oraz nazywanie patologicznych mechanizmów i zachowań dążyć do odbudowy domu spotkania z Bogiem dla wszystkich skrzywdzonych w Kościele i dla wstrząśniętych krzywdą innych. Do udziału w powstawaniu tej serii zaprosiliśmy osoby skrzywdzone, których świadectwa będzie można usłyszeć na początku każdego odcinka naszej serii.
Na pierwszą rozmowę z księdzem Łukaszem Knieciem, duszpasterzem osób skrzywdzonych, zapraszamy już dwudziestego szóstego marca. Z księdzem Łukaszem rozmawialiśmy o granicach zdrowego duszpasterstwa. Kolejne odcinki będziecie mogli zobaczyć co dwa tygodnie na kanale siedemdziesiąt dwa dominikanie kropka p l. A więcej o naszym projekcie przeczytacie na stronie odbudujmy dom kropka com.
Do zobaczenia.